Tu 20 Dollars Investments i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić swój ulubiony token Sphere z projektu Sphere Finance. Jeśli wiecie, czym jest S&P 500, to tu mamy właśnie wydanie krypto. Jeśli nie wiecie, to tłumaczę. Macie 500 największych spółek notowanych na giełdzie, typu Tesla, typu Meta, typu Facebook, etc. Wszystkie w jednym koszyku zarządzane jedną akcją. Inwestując w jedną akcję, inwestujemy w 500 największych spółek na świecie i w ten sposób nie narażamy się na to, że stracimy swoje pieniądze od razu, bo jakaś spółka, powiedzmy, pójdzie się kochać, bo zbankrutuje, tylko alokujemy pieniądze we wszystkich spółkach za pomocą jednej akcji. I to samo mamy w wydaniu krypto, bo mamy tu ekosystem projektów takich jak Prion, Penrose, Dyson, Cone, Covenant. Słuchajcie, jest tego mnóstwo. Sphereland, który ma wyjść. Niektóre wyszły, niektóre wyjdą. Niektóre są w stanie hold z różnych przyczyn, bo powiedzmy jakaś inna firma czegoś tam nie dograła. Do rzeczy. Cały projekt, jeżeli jakiś projekt wygrywa, czyli dostaje pieniądze, bo ktoś go używa, bo są to projekty typu DeFi, czyli tych zdecentralizowanych finansów, to przez to, że jakiś projekt zarabia pieniądze, to te pieniądze są później alokowane w tym tokenie. I mimo że mieliśmy kiedyś all time high wynosił 11 centów, natomiast all time low 0,4 centa, to muszę Wam powiedzieć, że cały ekosystem nabiera tempa i lead developer, czyli Simsala, w końcu przyszedł na serwery Discorda. Ludzie się cieszą, bo mamy lead developera, który znowu jest aktywny na Discordzie, co się ludzie cieszą, a nie tylko robi swoje nerdowskie rzeczy i projektuje wszystko, <laughs> ale też po prostu aktywnie uczestniczy w konwersacji. To jest dobre dla projektu, dla całej tej paplaniny, dla marketingu, co ja to mówię. I słuchajcie, gościu jest geniuszem, uważam. Uważam, że projekt może spokojnie zrobić 100x, czyli może 100 razy podnieść swoją cenę. Macie powiedzmy projekt Dyson, gdzie jest oto yield maximizer dla naszych tokenów, czyli jeżeli na przykład stake'ujemy nasze tokeny gdzieś, no to stake'ując je w Dysonie, one są reinwestowane za naszymi plecami, za pośrednictwem jednego kontraktu i przez to nasz yield jest większy. Czyli nie musimy się martwić o to, że nasz yield będziemy musieli coś wyjąć i znowu na nowo stake'ować, żeby w większą pulę, tą, która na przykład przyszła nam alokacja tych tokenów, która była farmiona, że tak to ujmę, znowu je alokować i znowu płacić za gaz. Dyson robi to za nas, czyli za naszymi plecami wszystko jest stake'owane od nowa i przez to mamy mniej pieniędzy, bo nie płacimy za, znaczy mniej pieniędzy wydanych na gaz, a więcej pieniędzy zaoszczędzonych i takich, które zarobiliśmy przez to, że robimy liquidity farming. Jest coś takiego jak Prion, który możemy wypożyczyć stablecoin Star i przez to na przykład inwestować w jakieś projekty, które jesteśmy pewni, że będą sukcesem. Praktycznie za darmo to robimy. Mamy certyfikat Obsidian. To są ludzie, którzy, czyli są ludzie KYC. Wyobraźcie sobie, że niektóre projekty, ich twórcy no nie są znani, natomiast tutaj lead developer jest znany, więc nie zrobi rug pulla, nie wykorzysta naszych pieniędzy do niecnych celów, tylko wszystko jest po prostu tak naprawdę dane tych wszystkich osób. Jeżeli chciałyby ukraść nam nasze pieniądze, to zostaną do odpowiednich służb wydane te dane. Mamy certyfikat audyt Certiku, największej firmy na świecie, która dała certyfikat chociażby takiej mało znanej firmie, jaką jest Ethereum. Mamy kolejny audyt SF, mamy kolejny audyt Prisma Shield, czyli nie tylko audyty są robione, no bo audyty na przykład Certica chodzi o kontrakty, głównie smart kontrakty. Więc mamy tutaj osoby, które są znane, czyli które nie ukradną naszych pieniędzy i kontrakty, które są sprawdzone przez największe firmy. Mamy, słuchajcie, jeżeli mamy te tokeny Sphere, inwestując je na przykład w Dysonie, czyli tak jakby single staking, czyli robimy staking tokena jednego, dostajemy yield głównie w Wrapped Maticu, czyli zawiniętej wersji Matica z blockchainu Polygon, bo głównie na Polygonie tutaj obsługuje, znaczy token jest na Polygonie, mówimy o Sphere, natomiast ekosystem działa na wielu, wielu frontach, na wielu blockchainach, te wszystkie firmy się rozwijają, całość naprawdę nabiera rozpędu i wydaje mi się, że token będzie kiedyś ogromny. Jest świetnym projektem według mnie, naprawdę, szczerze, świetny projekt i mimo, że jest na dnie, to właśnie po części to jest bardzo dobry moment, żeby można było wejść, a 20 dolarów na ten projekt w tym momencie, na tym poziomie cenowym, to jest dla mnie po prostu mistrzostwo świata. Chyba nie można trafić lepiej według mnie, oczywiście nie jestem doradcą finansowym, się słuchajcie, ale na żaden inny token nie jest, nie, żadnego innego tokenu nie jestem tak pewien jak tego tokenu. Jestem pewien, że ten token, nie wiem kiedy, ale zabłyśnie i to zabłyśnie jego gwiazda bardzo wysoko, bo Sphere Finance według mnie jest po prostu mega, mega opcją i całe właśnie to, że jeden projekt czerpie z drugiego, z trzeciego, dziesiątego i wszystkie są rozwijane. W przyszłości znowu wejdzie do tak zwany buyback and burn, czyli skupywanie na nowo tokenów, palenie tokenów. Niektóre tokeny już zostały spalone, czyli mniej jest ich w całym, no, że mniej jest tych tokenów na rynku, przez co one są Tak naprawdę bardziej wartościowe. Uważam, że warto się tym zainteresować. Całość jest trudna do ogarnięcia, jak całe zdecentralizowane finanse, ale warto się z tym zapoznać. Gdzie to można kupić? Możemy to kupić, nie kupimy to na major exchange'ach, możemy to kupić na blockchainie Polygona, na Balancerze. Jeżeli macie MetaMaska lub też innego Trust Walleta, to polecam właśnie wejść na Balancera i na Balancerze sobie wejść i zeswapować token na przykład Matic, czy też Wrapped Matic na token Sphere i w tym momencie możemy, o widzicie, select wallet, tak, możemy sobie wybrać i w tym momencie możemy sobie Polygon Proof of Stake, tu już widać u góry, bierzemy Connect, Select Wallet, tak, MetaMask i działamy po prostu. I mamy token, który tak naprawdę ma wielką przyszłość według mnie, jest świetnym projektem, może zanudzam, ale kurczę, według mnie nie ma nic lepszego w krypto od tego projektu. Szczerze. Szczerze, to jest szczera moja opinia. Ale tak jak zawsze mówię, 20 dolarów według mnie to jest dobra cena, żeby zainwestować. Na dzisiaj to jest koniec. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.